Z punktu widzenia na przykład obecności kobiet mamy mniej kobiet ministrów. Już organizacje zajmujące się badaniem nawet podsumowały, że w poprzednim rządzie było to 33%, teraz jest spadek do 28%. I zupełne pozbycie się pełnomocników do trzech ważnych kwestii, które też związane są ze sprawami społecznymi, sprawami kobiet. Tutaj też ministra do spraw równości, ministra do spraw społeczeństwa obywatelskiego czy organizacji społeczeństwa obywatelskiego wypadła z tego nowego składu, mówiąc tak kolokwialnie. Jednym z zarzutów wobec obecnego stylu rządów było to, że ten proces rozliczeń toczył się za wolno, czy wręcz jak niektórzy mówili w ogóle, no po pierwsze nie następował. Półtora roku rządów, czy prawie 2 lata rządów i nie było widać ostatecznych rozliczeń. Ale chciałabym zwrócić uwagę, że rządy Prawa i Sprawiedliwości trwały 8 lat. 8 lat rozmontowywanie tego systemu i jeśli chcemy to zrobić na drodze legalnej, zgodnie z procedurami, to tutaj nie można przyspieszyć. Ja bym chciała, żebyśmy właśnie poza zmianami personalnymi rząd też, czy ustami rzecznika, czy ustami też poszczególnych ministrów, czy przede wszystkim premiera, pokazał, jaką ma wizję i to w takich dwóch wymiarach. Z jednej strony sposób działania w perspektywie krótkoterminowej w obliczu nadchodzących wyborów, czyli w tej parlamentarnych wyborów, czyli w perspektywie dwuletniej, ale z drugiej strony w tej perspektywie dłuższej, czyli w obliczu tego, jak rząd będzie radził sobie z problemami, które są globalne, czy są nie do załatwienia na poziomie tylko jednego państwa, takie, które dotyczą właśnie migracji, takie, które dotyczą zmian klimatycznych, takie, które dotyczą zmian w środowisku cyfrowym i też konieczności dostosowania się do tego.